Witam wszystkich. Dzisiaj będę szpachlował płyty gipsowo-kartonowe. Chcieliście zobaczyć inne prace? To proszę bardzo. Płyty. Narożniki poprzyklejamy zaraz. Widzieliście ten system? Wet stick, które namaczamy wodą, bo tu jest już zaaplikowany klej, który jest suchy, trzeba dodać wody. I wtedy przytwierdzamy do narożnika dwieście czternaście i pół. Halo? Dobra, było dwieście czternaście i pół. I teraz tak. Bierzemy sobie sticka. Od razu dwie sztuki. Bo tam z drugiej strony jest też tyle. Do cięcia używamy y, normalnych nożyc. dwieście czternaście i pół. Tnę to, tnę to nożycami. Aplikuję klej, e, wodę na klej. Normalnym tym spryskiwaczem. Daję na drugie, żeby woda zaczęła już z klejem bawić się w chemię. I przyklejamy cornera. Są do tego takie rolki, ale ich po prostu nie mam.
Dajemy drugą. dwadzieścia sześć i pół. Jak sklejecie kartonowe modele tak jak ja, to jest taka zasada: trzy razy przymierz, a raz przyklej. A nie trzy razy przyklej, raz przymierz. Aplikujemy wodę. Czekamy piętnaście sekund. trzydzieści. I lecimy z koksem. Zawsze sprawdzam jeszcze poprzednie, czy dobrze związały. Czy dobrze związały. I tak to wygląda. Wet stick. Widzicie, jak szybko jest przyklejone? Już dobrze, dobrze prawie trzyma. Ale zanim skończę wszystko, te okna tutaj, zanim skończę wszystko, czyli te okna tutaj, zanim siatki poprzyklejam, to już będzie gotowe do szpachlowania. Jeszcze siatki tutaj. I tu mam jeszcze jeden rum do zrobienia. Sufity z podbitki boazeriowej. Dobra, lecę dalej. I włączę wam, jak będę szpachlował. Naklejam siatkę. Będziemy szpachlować zaraz.
Niektórzy mówią, że trzeba to robić na pierwszą warstwę, co jest dobrym pomysłem, bo ona jest wtedy w środku zatopiona. Ale jeszcze nie spotkałem, żeby po mnie pękało, pękały ściany. Mało tego, na tych ścianach będziemy kłaść fizeliny na pełnych płaszczyznach. Fizelina będzie na pełnej płaszczyźnie, więc nie gra to roli. Tak połączenie będzie idealne. Dlatego dobrze jest też tej siatki dobrze nie, do, nie docisnąć. Wtedy ona wejdzie Wam pod szpachel. Zostanie wyciśnięta trochę. Też tak można. Za dobrze jej nie przyklejać i wtedy jest ok. Dobra. Zobaczcie, jak nam już wyschło tu ładnie, już mogę szpachlować. Zobaczcie, jak trzyma. Minęło może godzina. Wszędzie mam te połączenia. Tutaj. I w tym pomieszczeniu też. W tym pomieszczeniu też mam to. I tamte okno. I lecimy z koksem. Szpachlować zaraz będę. Będę szpachlował szpachlem Danalim sześć dwa pięć. Bardzo fajne szpachle są. Zawsze przed szpachlowaniem trzeba wymieszać szpachel, wtedy zobaczycie, że naprawdę łatwiej się go rozprowadza na ścianie. Ręce mniej bolą nadgarstki. Zapomniałem swojego mieszadła, więc zrobiłem MacGyvera dzisiaj.
Makita jest odporna na, na takie wstrząsy i nic jej nie będzie. Szpachel jest super. Widzicie, jak łatwiej się go teraz będzie rozprowadzać. Narzędzia Anzy też są naprawdę super, ale są bardzo drogie. Ale praca jest naprawdę przyjemniejsza dużo. Ja po prostu nie kupuję papierosów i wtedy kupuję droższe narzędzia. Ale papierosy musicie palić, żeby podatki były płacone, bo wiecie, szpitale muszą funkcjonować. Dzisiaj pierwsza warstwa, jutro druga warstwa. Nie wiem, dlaczego w Polsce przyjęła się metoda szpachlują chłopaki całe płaszczyzny. To, to po co kupują te gipsy? Wiecie, tutaj będzie przyklejana fizelina na całej płaszczyźnie, ale jaki jest sens tej roboty? Czy jest płacone od metra?
Dobra, ja lecę z koksem i to całe szpachluję i pokażę wam, jak skończę. To dopiero pierwsza warstwa jest. To pomieszczenie już mam raz przejechane. I okna. Poszło dokładnie jedno wiadro na pierwszą warstwę, która jest największa. Teraz wchodzimy tutaj. Drugie pomieszczenie. Pierwsza warstwa teraz. Też pójdzie z półtora wiadra tutaj. Tu już schnie. Tu też schnie, bo tu radiator chodzi. Tu już mamy skończone szpachlowanie. Szpachluję teraz drugą warstwę. Drugą warstwę wczoraj położyłem. Gdzie niegdzie, tutaj już wyschło. Jeszcze tutaj muszę drugą warstwę położyć. Zobaczymy, czy będzie potrzebna trzecia warstwa, czy nie. Jak będzie potrzebna trzecia warstwa, to po prostu ją dam, bo się nigdzie nie śpieszę. Żeby było ładnie. To muszę dać jeszcze jedną warstwę, bo są te śruby od tych płyt. No. Lecę dalej. Drugą warstwę mam tutaj położoną teraz.
Będzie schło teraz. Co najmniej trzy dni, bo mi się nie śpieszy. Bo ma ładnie związać, niż mają później być gluty.